Cześć kochani, witam Was w ten piękny wtorek. Dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was Airbnb Tour z naszego Airbnb w Sydney. A mówię naszego, bo mieszkam tutaj z moim chłopakiem Jeffem, jeśli jeszcze ktoś o tym nie wie, na przykład z Instagrama, na którego polecam wbić i mnie followować. Um, w każdym razie, zanim przejdę do pokazywania Wam, jak tutaj wygląda, to chciałabym Wam powiedzieć takie ogólne informacje. Więc mieszkamy w takim domku przy domu. Ten domek przy domu nazywają tutaj Granny Flat, a nazywane jest to tak dlatego, że jeśli dzieci, które były wychowywane przez rodziców, są już dorosłe, to rodzice proponują im dom w zamian za to, że będą mogli sobie mieszkać dożywotnie w takim Granny Flat, czyli po prostu w domku przy domu, żeby być blisko swoich dorosłych dzieci. Um, więc to jest taki mały domek przy większym domu, w którym mieszkają nasi hostowie. Mogę powiedzieć hostowie chyba, bo na Airbnb ma się hostów. W każdym razie my ich tak nazywamy, dzielimy z nimi podwórko, tutaj jak zobaczycie później basen też z nimi dzielimy. I łazienkę mamy w ich domu, bo jak zobaczycie tutaj zaraz nie ma w tym pokoju łazienki. I myślałam nawet, że będzie to większy problem niż aktualnie jest. Nawet mi to aż tak bardzo nie przeszkadza, że tej łazienki tutaj nie ma, bo już się przyzwyczaiłam do tego, że muszę wyjść na dwór i przejść trochę na dworze, żeby wejść znowu do budynku i iść do łazienki. E, nie można mieć wszystkiego. Ale przechodząc do lokalizacji, ten domek znajduje się w Earlwood i Earlwood to jest jedna z dzielnic Sydney, jest jakoś czterdzieści minut od centrum autobusem, a przystanek autobusowy mamy zaraz pod domem, więc jest dobrze, jest dobrze. Sydney to duże miasto, więc tak czy siak, żeby gdziekolwiek się dostać, to przynajmniej pół godziny trzeba na to przeznaczyć, jak nie więcej, um, ale komunikacja miejska jest tutaj bardzo dobra, porównując do tej, która była w L A, to jest naprawdę niebo a ziemia, e, także wystarczy, że ma się um, dostęp do komunikacji miejskiej, tak jak my przystanek niedaleko domu i nie ma właściwie żadnych problemów. My do tego mamy tutaj auto, bo Jeff ma auto, więc to jest kolejne, kolejny wielki plus, ponieważ kiedy chcemy, możemy jechać do sklepu, czy właściwie no, gdzie tylko chcemy, czy gdzieś jeśli musimy pokonać jakieś dalsze trasy, gdzie ciężko jest dostać się komunikacją, no to też nie ma z tym problemu. Za mieszkanie tutaj rezerwując przez Airbnb zapłaciliśmy trzy i pół tysiąca miesięcznie za nas dwóch, bez e, rachunków, to znaczy z rachunkami już wliczonymi w cenę. Natomiast za drugi miesiąc już bez kosztów Airbnb zapłacimy za to mieszkanie trzy tysiące, czyli wychodzi nam po tysiąc pięćset złotych na osobę za miesiąc. Tak, złotych, nie dolarów australijskich, tylko złotych. Nie wiem, czy o tym powiedziałam wcześniej, ale złotych. tysiąc pięćset złotych za osobę. Uważamy, że jest to bardzo dobra cena. W dolarach australijskich wychodzi to dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów za tydzień. E, oni tutaj podają w dolarach za tydzień, nie za miesiąc, tak jak my podajemy w Polsce. Za cenę dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów z wliczonymi już rachunkami jest bardzo ciężko cokolwiek znaleźć.
e, w dzielnicach bliskich. To jest tak zwana dzielnica bliska centrum, czterdzieści minut, bliska centrum, no cóż. Ale myślę, że o tym powiem Wam e, kiedy indziej. A teraz zapraszam Was do obejrzenia mojego, naszego apartamentu. Ale zanim Wam wszystko dokładnie pokażę, zróbmy sobie trochę światła. Okej, dobra, jakoś to wygląda. Um, więc tak, zacznijmy sobie od naszego pięknego widoku. Muszę otworzyć tutaj balkon. Balkon, e, tak, balkon. E, to jest wielkość naszego balkonu. E, to jest właściwie tylko barierka. Um, ale tak, tu jest basen, z którego możemy korzystać i tam, jak widzicie, to wejście tam, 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 to tam chodzimy do łazienki, więc właściwie tak daleko mamy do łazienki. Um, tu jest wyjście, więc idziemy tam, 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 tam i tam jest e, łazienka, z której korzystamy, no bo jak możecie zaraz zauważyć, w tym pokoju, e, domku, domku raczej niż pokoju, w sumie pokoju, domku, <laughs> nie ma, um, nie ma łazienki, co jest chyba największym minusem. E, mamy tu też wszędzie rolety. Mm, tu zazwyczaj te rolety wszystkie i tak mamy zasłonięte, raczej tego nie zostawiamy otwartego. Głównie ze względu na to, że i tak jest tutaj bardzo jasno, nawet jeśli rolety są zasłonięte. Ale zacznijmy sobie od początku, więc pierwszą rzeczą, którą zobaczycie po swojej prawej stronie wchodząc do tego oto pomieszczenia, będzie regał, którego też nie było na Airbnb. Um, I właściwie to było bardzo pozytywne zaskoczenie, bo możemy sobie tutaj powiesić rzeczy, tutaj mamy też porozkładane rzeczy, e, tu nadal stoi jeszcze moja walizka. Tak, także tutaj mamy pomieszczone nasze ciuchy, jakieś kosmetyki, książki, laptopy. Właściwie to ja nie do końca wiedziałam, jak to Airbnb będzie wyglądać, bo na zdjęciach było trochę takie małe, przynajmniej takie się wydawało. To znaczy wiedziałam, że to będzie nasz własny domek, że tam będzie basen i chyba ten basen tak najbardziej mnie przekonał, bo te zdjęcia, może wam je tu gdzieś pokażę, które były na Airbnb, różniły się całkowicie od tego, jak ten pokój teraz wygląda. E, uważam, że wygląda o wiele lepiej, bo też właśnie e, nie było tej półki, nie było tej komody i telewizora też tam nie było. Nie było lustra, w którym mnie teraz możecie zobaczyć, i nie było tej, tej szafki, szafki tutaj. Cała kuchnia zresztą była ułożona w jakiś taki dziwny sposób, który nie do końca mi się podobał, także cieszę się, że teraz wygląda to tak, jak to wygląda, bo jest o wiele lepiej, a i tak zrobiliśmy tutaj małe przemeblowanie, ale to raczej po tamtej stronie musieliśmy trochę bardziej ścisnąć te szafki i nie pamiętam w sumie, co tam jeszcze zrobiliśmy. Pamiętam, że po prostu przesuwałam te wszystkie szuflady, szafki i tak dalej. A tak, jeszcze jedną rzeczą, którą zrobiłam w kuchni, było to, że ten stolik przesunęłam trochę bardziej do szafki i jak możecie zauważyć, te szuflady się teraz nie otwierają, e, natomiast my z nich nie korzystamy, ponieważ wszystkie sztućce daliśmy do tego tutaj pojemnika, e, więc w sumie to stwierdziliśmy, że przesuniemy to, żeby było tutaj trochę więcej miejsca. Um, No i wygląda to o wiele lepiej, przynajmniej tak mi się wydaje. Kolejną rzeczą, która stoi obok tej szafki jest, pomijając moją walizkę, komoda, komoda z telewizorem. Z telewizora i tak nie korzystamy, no bo w sumie czy ktoś jeszcze ogląda telewizję oprócz moich rodziców i dziadków, no nie wiem. Na pewno nie jesteśmy to my, my oglądamy tylko YouTube'a, a tak swoją drogą to też problem przy oglądaniu YouTube'a jest ogromny, ponieważ Wi-Fi tutaj jest tragiczne. I ja nie żartuję, tu jest naprawdę tragiczne Wi-Fi, nie da się zobaczyć jednego filmiku na YouTubie bez e, ładowania go trzydzieści razy, podpinania się pod Wi-Fi kolejne trzydzieści razy, bo jeszcze nas rozłączy, także Wi-Fi tutaj to jest po prostu masakra. How do you like the Wi-Fi here?
It's terrible.
Yeah, that's what I said. Ale i tak nie jest najgorzej, bo filmików, które chcę obejrzeć, nie mogę załadować, ale za to filmiki, które chcę wgrać, mogę załadować. Także uważam, że mogło być gorzej. Był plan, żebym jeździła na uniwersytet Jeffa i tam sobie e, filmiki dodawała, no ale... Ale na szczęście nie muszę tego robić. Mam nadzieję, że nie będę musiała tego robić. A zresztą Jeff zaczyna studia w marcu, więc nawet jeśli, to po prostu dam mu kartę i on będzie tam wgrywał. Podobno tam mają super internet e, na uczelni, także to nie będzie problem, jeśli chodzi o wgrywanie tych filmików. No ale nadal myślimy, co zrobić e, z tym, że takie mamy trochę beznadziejne Wi-Fi. Wiadomo, każdy z nas ma jeszcze internet w telefonie, no ale e, ja już prawie zużyłam cały swój internet, całe cztery gigabajty, a nawet nie obejrzałam jednego filmiku na YouTubie na nim. I zużyłam go głównie po to, żeby rozmawiać z mamą i moją przyjaciółką, e, bo tutaj no potem jest tylko tak: halo, halo, słyszysz mnie? Halo, halo, ja cię nie słyszę, halo, halo. No, także zawsze rozmawiam na swoim internecie, bo inaczej to jest po prostu porażka. Tutaj siedzi mój boyfriendo, który właśnie dostał maila od jakiegoś e, amerykańskiego żołnierza, który powiedział mu, że chce się z nim podzielić kwotą siedemnastu milionów dolarów. Gdzie to jest? Nie chwyci mi teraz tego. O, tak, piękny mail. Tak, w ogóle polecam, obejrzcie sobie filmik na YouTubie. Ja wam napiszę tutaj tytuł tego filmiku i kanał na YouTubie, na którym to się znajduje, e, kiedy dostaniecie maile w spamie i właśnie one mniej więcej tak wyglądają. Ten filmik jest tak śmieszny, tak się uśmialiśmy oglądając go, także polecam. On był w ogóle na TED Talku też, um, ale ten gościu chyba miał lepsze filmiki na swoim kanale. W każdym razie podlinkuję wam. Także tam właśnie siedzi mój boyfriend, który może zrobić deala z e, amerykańskim żołnierzem w Syrii za siedemnaście milionów dolarów. Myślę, że już oficjalnie zostałam żoną Sydney w tym momencie. Jakbyście kiedyś zauważyli na moim kanale, że robię recenzję torebek Louis Vuitton, to już będziecie wiedzieli, skąd mam pieniądze.
Kolejnym punktem na naszej mapie jest to oto łóżko. Jest bardzo wygodne, jest bardzo fajne, nad nim wisi lustro i jest lampka, która jest w stanie oświetlić cały ten pokój. Myślałam, że to jest jedyne światło, ale przecież mamy też te lampki u góry, natomiast ich nigdy nie używamy. Śpimy tylko pod kocem, kołdra służy nam natomiast jako przykrycie tego oto fotela, ponieważ ten fotel za bardzo kolorystycznie nam się nie podoba, to znaczy no each to their own, ale ten fotel ma taki jakiś brzydki, rudawy kolor i tak może niekoniecznie. A tutaj u góry znajduje się moja ukochana klimatyzacja, bez której nie wiem, jakbym przeżyła. Niektóre dni tutaj naprawdę są bardzo, bardzo gorące, dwadzieścia osiem stopni i powiem Wam, że jak w Stanach było czterdzieści stopni, to ja chodziłam czasami w dresie i w długim rękawku, a tutaj jak jest dwadzieścia osiem stopni, ja po prostu leżę i tylko wachlarz bym potrzebowała, bo po prostu tak jest gorąco. Także jest tu po prostu inna wilgotność powietrza, to powietrze jest zupełnie inaczej odczuwalne. I taki fun fact, oni tutaj w Australii w ogóle nie ogrzewają, tutaj nie znajdziecie kaloryferów. Zresztą te ściany są tak cienkie, że właśnie przed chwilą przychodził e, nasz host e, tam z domu obok i powiedział do nas cześć i my przez zamknięte drzwi powiedzieliśmy mu cześć i wszyscy się słyszeliśmy. W ogóle ostatnio wracałam z łazienki i słyszałam, że tak coś stuknęło i mówię, o, na pewno Jeff je śniadanie. I przyszłam i on siedział na łóżku i jadł płatki na mleku i ja takie, o, no tak, słyszałam, jak stuknąłeś łyżeczką o miskę, a on takie, o, wow, no to naprawdę dobrze się tu roznosi dźwięk. Także klimatyzacja służy tutaj, żeby chłodzić, ale też również, żeby ogrzewać, bo tu nie ma żadnych kaloryferów, nie ocieplają w żaden sposób Australijczycy mieszkań. Um, właściwie, no tak, no ocieplają tylko w ten sposób. Raz jak było tak dość zimno, to znaczy dziewiętnaście stopni, no interpretujcie to jak chcecie, to mieliśmy problem, żeby wysuszyć pranie, to pranie to stało dwa dni, um, bo na zewnątrz ono schnie w godzinę, ale kiedy je postawiliśmy tutaj, no to na zewnątrz było dość zimno, tutaj było tak, no zimno i to pranie nie miało po prostu jak wyschnąć. Um, do tego nam zaczęły szyby parować i, i musieliśmy, w ogóle ta klimatyzacja musiała chodzić, żeby po prostu e, nie zrobiło się tu bardzo wilgotno, bo to już czuć było, że to powietrze jest po prostu wilgotne. Um, no i próbowaliśmy, my nie chcieliśmy zimnego nadmuchu, więc próbowaliśmy w- włączyć ten gorący. No i mm, powiem wam, to tak średnio działa, to znaczy, nie wiem, może coś nie umieliśmy jakoś tego uruchomić, ale no średnio działa i trochę zaczęło z tego śmierdzieć i to jest chyba rzecz, która mnie najbardziej martwi. Zapraszam teraz Państwa na przegląd naszej kuchni. Tutaj jest blender, który przywiozłam z Polski. Działa, także jest wszystko dobrze. Bałam się tylko, że nie będzie działał mi na adapterze, bo w Stanach jest inna siła w gniazdkach, natomiast tutaj jest zbliżona. Tam chyba o dziesięć watów się różni i na szczęście działa, także wszystko działa. Jestem przeszczęśliwa z tego powodu. E, tutaj mamy strefę gotowania, czyli dwa palniki, e, które działają dobrze i są brudne. I one nie są brudne e, jakby z naszej winy, one są po prostu takie trochę Porysowane, zużyte, wiecie o co chodzi, ale dobrze działają, także jest okej. Tu jest szafka, która tak mi się bardzo nie podoba, ale póki co muszę ją znieść. Tu mamy no nic specjalnego, cytryny, kawy, łyżeczki i inne sztućce. W tej szafce trzymamy jakieś tam jedzenie, słoiki, miski i tak dalej, kubki, wszystko co możecie tutaj zobaczyć, właściwie co ja wam będę mówiła, skoro widzicie. Tutaj z tyłu są moje miseczki kokosowe, ale o tych miseczkach kokosowych powiem wam kiedy indziej. Zaraz obok tej szafki znajduje się mikrofalówka, mikrofalówka z funkcją piekarnika. W odbiciu mikrofalówki możecie zobaczyć moje ponętne stopy oraz e, łydki. Poniżej znajdują się owoce i pieczywo, e, i warzywa w sumie też, oraz jakieś tam patelnie. Um, dalej mamy tutaj strefę gotowania, lodówkowania, śmieciowania i zmywania. Także w strefie zmywania, no to chyba to, co w strefie zmywania zawsze się znajduje. O, tu jeszcze ciekawostka, znaczy <laughs> ciekawostka jak ciekawostka, to sobie po prostu trzymamy um, pasty do zębów i szczoteczki, żeby nie musieć chodzić do łazienki myć zębów. Tak, tu jest znacznie wygodniej. Tutaj znajduje się lodówka i <laughs> to jest kolejny minus tego oto pomieszczenia i chyba największy dla mnie, ponieważ ja lubię sobie mrozić różne rzeczy, um, a niestety tutaj zamrażalka wygląda tak. Jest takiej wielkości, więc wszystko co tu mamy to jest ciasto zamrożone na pierogi, jakiś tam zamrażacz taki, żeby ta temperatura się tutaj trzymała. Jest tu też jarmuż, owoce i lód. I powiem wam taka ciekawostka, właśnie wepchnę jarmuż trochę dalej.
Taka ciekawostka, bo niektóre rzeczy się czasami nie zamrażają, więc kiedyś kupiliśmy sobie lody i je tam wepchnęliśmy i te lody się rozmroziły i były do wywalenia. Stwierdziłam, że łazienki wam nie pokażę, bo tak naprawdę nie ma tam czego pokazywać. W osobnym pomieszczeniu jest prysznic, w osobnym pomieszczeniu jest ubikacja i to właściwie tyle. Tam jest dosłownie tylko prysznic, a w drugim ubikacja i umywalka. E, a w tym pierwszym prysznic i umywalka. Tak, ale no nie ma tam po prostu czego pokazywać, więc e, nie będę tam z wami szła. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy filmik. Jeśli tak, to mam nadzieję, że będziecie mieli miły dzień. Buziaki, pa!